Witam. Jestem na pokładzie salonki Gierka. Skład trzywagonowy, dwa wagony sypialne dla pracowników rządowych. Pierwszy wagon salonka Gierka, którym również jeździł prezydent Kwaśniewski. Zaraz, no niedługo do niej dojdę. Wagon wykonany perfekcyjnie, nie to co dzisiaj. Z dbaniem o każdy szczegół. Przedziały służbowe. Drzwi rozsuwane harmonijkowe, drewniane. Dzisiaj PKP już takich nie potrafi zrobić. W każdym przedziale telewizor Philips. Przedział służbowy. Takich foteli PKP to już dzisiaj nie potrafi zrobić. Lodówka Crystal 140. Kolejny wagon służbowy, wykonany w identycznym stylu. O, osłonki, żeby ktoś nie wypadł z łóżka. W każdym przedziale telefon. Wszystkie przedziały połączone drzwiami harmonijkowymi. Oczywiście skład stoi na stacji Nowy Łupków. Palenie węglem.
Wchodzimy do przedziału Gierka. Przedział służbowy. Kuchnia. Nawet malutki telewizorek jest. Salon. Salon służbowy pierwszego sekretarza Gierka. Jest sypialnia. Jest łazienka. I jak dla niego również prysznic. W pociągu prysznic to chyba się rzadko zdarza. I klamki porządne, nie takie jak dzisiaj. To jest jego salon. Z salonu przejście do łazienki i prysznica, a dalej do sypialenki. Jak w porządnej łazience. I salon. Punkt kulminacyjny wagonu salonowego. Telefon. Można dzwonić. Jest pan Gierek. Porządnie zamykane drzwi. Wychodzę z pociągu. O, oto tak skład wygląda. Robi kolosalne wrażenie.